Herkules, jeszcze czekamy, aż wejdzie do start maszyny Zew Krwi. Siwek, sześcioletni podopieczny Krzysztofa Zajnickiego, zajął miejsce w maszynie startowej. Mamy sygnał do startu i ruszyły. Stracił nieco, straciła nieco na starcie Gandawa, była ostatnia, ale jeździec spadł z jednego z koni, ależ proszę Państwa, to nie wiem, czy to nie... Nie wiem, nie wiem, zaraz tutaj się przyjrzymy, yy, jakie to konie galopują, a które, które bez jeźdźca. W każdym bądź razie na pewno na prowadzeniu jest Efata, na drugiej pozycji galopuje Makhul Ben Ramon. Blisko jest Fort William, on jest trzeci, teraz na trzecie miejsce przechodzi Wieża Snów. Fort William, no będzie niebezpiecznie, bo ten koń razem tam ze wszystkimi galopuje. Jest Gandawa, blisko jest także Amur. Nie wiem, czy to przypadkiem dziewczynka z Alastera nie spadła, bo to chyba tego konia akurat nie ma w stawce. Tak, jest to Alaster, nie da się ukryć. Koń trenera Wyrzyka, ale na prowadzeniu Efata, na drugiej pozycji galopuje Makhul Ben Ramon. Konie już są w połowie zakrętu. Wciąż na czele Efata. sześćdziesiąt dwa kilogramy, no jak na kobyłę to sporo, ale Efata jest na prowadzeniu. Makhul Ben Ramon, Wieża Snów przy wewnętrznej, Amur przy kanacie, z tyłu Zew Krwi, Herkules, także, także z tyłu galopuje Fort William i na prostą wyprowadza Efata. Efata, za nią finiszuje Wieża Snów. Efata próbuje ją dogonić Wieża, Wieża Snów. Także Efata, Efata utrzymuje prowadzenie. Jerzy Ochocki dzielnie się broni. Tu najbliżej publiczności finiszuje Herkules środkiem toru. On na pewno ma najlepsze warunki, ale koń chyba dosyć mocno wyłamuje. Już na prowadzeniu jest Alaster, ale on oczywiście się nie liczy. Efata i Wieża Snów. Efata, Wieża Snów, a polem finiszuje Herkules. Herkules, Herkules wysuwa się na prowadzenie, dzielnie walczy z Wieżą Snów. Herkules, Wieża Snów i jeszcze tam finiszuje Fort William, ale zwycięża Herkules, na drugim miejscu Wieża Snów, na trzeciej pozycji Fort William i na czwartym miejscu przygalopowała Efata.